Witajcie. Dzisiaj zapraszam Was do mojej szklarni, bo chciałabym Wam opowiedzieć o nowalijkach i takich pierwszych warzywach, które pojawiają się teraz w sklepach i na straganach i jak z nimi powinni postępować pacjenci z chorobami przewodu pokarmowego. I słuchajcie, przede wszystkim te pierwsze warzywa dla osób, które mają aktywną, zapalną chorobę mm, przewodu pokarmowego, czyli aktywne zapalenie przełyku z dużymi nadżerkami, zapalenie żołądka, chorobę wrzodową, chorobę zapalną jelit, aktywną chorobę Crohna, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, chorobę wątroby, która jest jeszcze nieustabilizowana oraz są po ostrym zapaleniu trzustki. Absolutnie takie warzywa omijają szerokim łukiem, tak? Ja wiem, że po zimie jesteśmy zmęczeni, że łakniemy tego, co jest świeże, chrupiące, co mamy wrażenie, że da nam więcej energii. Niestety te warzywa, które są teraz na straganach, które są teraz na ryneczkach, które są teraz wyłożone w marketach, niestety ze zdrowiem to mają bardzo niewiele wspólnego, ponieważ po pierwsze są to warzywa pędzone sztucznie, na nawozach metodą hydroponiczną. Często oświetlenie, które daje im przyrost, to są wybrane tylko długości światła. To nie są warzywa, które widzą słońce, które widzą deszcz, które są podlewane sztucznie, które są hodowane tylko i wyłącznie na sztucznych nawozach, żeby były śliczne, w miarę szybko się sprzedały, były wszystkie równe i ładne. Ja nie mówię tutaj o zdrowych osobach, bo osoby zdrowe, które nie mają żadnych problemów z przewodem pokarmowym, mogą jeść co chcą, tak? Natomiast osoby z chorobami przewodu pokarmowego, szczególnie aktywnymi, muszą uważać. Również pacjenci z chorobą uchyłkową także bardzo uważają na te warzywa. Natomiast co mogą jeść? Jeżeli macie swoje własne nowalijki wyhodowane w szklarni albo z grządki czy z doniczki, to jak najbardziej można próbować włączać je do swojej diety. I tak, ja tutaj mam odrobinę szczypiorku, drobniuteńko pokroić go, można go dodawać, yy, zaczynając oczywiście od małych ilości do naszej diety. Co tutaj jeszcze mamy?
Mamy tutaj również szpinak, tak? Szpinak w tym momencie to są takie listeczki mniej więcej tej, tej wielkości. Słuchajcie, bez problemu można taką porcję w ciągu dnia włączyć do diety. I zobaczcie, jak wygląda szpinak ze szklarni. Każdy listek jest inny, a jedne są powyginane, większe, mniejsze. Natomiast jak popatrzycie na ten szpinak taki śliczny na półce sklepowej, to tam wszystkie listeczki są bardzo równe. On jest taki bardzo mięciutki i bardzo delikatny, ale wartości odżywczych to w nim za wiele nie ma. Zresztą za chwilę Wam powiem o wartościach odżywczych warzyw. Natomiast co my tu jeszcze mamy? Ja jeszcze w swojej szklarni z zeszłego roku mam takie wielkie krzaczory jarmużu. Jest to jarmuż toskański, czyli ten taki o ciemniejszych, podłużnych listeczkach, i jarmuż kędzierzawy, który uważam, że w szklarni jest dużo bardziej delikatniejszy i nie mają się go tak robale jak na zewnątrz, dlatego zawsze kilka krzaków mam, a poza tym przez całą zimę korzystamy z niego my, jak i nasze kury. Myjemy te bardziej delikatne listki. Kury mają zielonkę, jedzą te zielone albo te, które już tam mają jakieś cechy uszkodzeń. Więc tutaj jest również jarmuż. Co my tu jeszcze mamy? O, mamy rzodkiewki na przykład, tak, słuchajcie. Nie, rzodkiewka własna ze szklarni, tak? Jedna większa, druga mniejsza, każda wygląda inaczej. Nie jest taka świecąca, nie jest taka gładka, tak? Oczywiście ma mnóstwo małych korzonków. Jak popatrzycie na te sztucznie hodowane w sztucznych warunkach rzodkieweczki, to one wszystkie są takie magiczne, śliczne, po prostu jak koraliki, tak? Z własnej uprawy takie rzodkiewki nie wychodzą. Kolejna rzecz, rukola. Oj, to jest moje, jedno z moich ukochanych warzyw. Słuchajcie, listeczki rukoli. To jest rukola jednorodna, jednoroczna, tak? Tak ma napisane na opakowaniu. Natomiast ja już kilka lat temu obczaiłam, że jeżeli rukolę zostawimy w szklarni, troszeczkę ją przykryjemy, czy to jakąś słomą, czy to jakąś włókniną, to ona nawet przezimuje w szklarni dwudziestostopniowe mrozy. Tutaj mam sześć krzaczków, które mają chyba już ze cztery lata. Co roku na wiosnę odbijają i co roku na wiosnę mam rukolę do własnego użytku. Poza tym są już pierwsze listeczki buraków liściowych, które sobie również małymi porcjami dodajemy do jedzenia. Oraz pierwsza mała Sałata, takie małe listeczki. Ja generalnie jestem fanem sałaty lodowej, bo lubię taką chrupką mm, sałatę jeść, więc tak. No i oczywiście zioła. Słuchajcie, zioła w szklarni to może jest dziwny i mało spotykany pomysł, natomiast ja wpadłam na to już kilka lat temu, że mam zioła w szklarni. Przede wszystkim z takich powodów, że jak są zioła w szklarni, szklarnia się nagrzewa, one bardzo intensywnie pachną, jest mniej robali, praktycznie nie muszę stosować żadnych środków ochrony roślin. Po prostu one nie są w stanie tutaj wytrzymać. Po drugie, za każdym razem jak przechodzę, ten zapach się, się unosi i listeczki, z tego co zauważyłam, roślin, które rosną w szklarni, one są takie delikatniejsze, czyli do suszenia mam duże rośliny na zewnątrz, gdzie zbieram te całe wielkie krzaki, a w szklarni mam takie mniejsze krzaczki, które są do takiego codziennego użycia. To jest na przykład listek szałwi, tak bardzo polecam. Na przykład na masełku sobie sklarować. Także do wszelkiego rodzaju nasiadówek taką szałwię można sobie zaparzyć, jeżeli mamy problem z na przykład hemoroidami, zapalenie okolicy wiadomo której, naparzamy sobie właśnie szałwię, rumianek i korę dębu, taką szklanicę wlewamy do miski, do tego letnia woda, wsadzamy tam swoje cztery litery i bardzo pięknie to działa, nie trzeba używać chemii. Co my tu jeszcze mamy? Moje ukochane zioło, którym jest rozmaryn. Uwielbiam rozmaryn. Cudowne. Poza tym kocanka włoska, którą musiałam dokupić, bo niestety nie przetrwała zimy, więc będę ją sadzić. Cudowny zapach tak zwanego magii. Super zioło. W tym roku dokupiłam sobie również taki, mówi się, cytrynowy, cytrynowe oregano. Delikatniejsze w smaku, ma delikatniejsze listki. Posadzimy. I też moje y, ostatnie znalezisko to jest tymianek taki biało, y, biało-zielony odmiana. Mam już tymianek cytrynowy, mam y, macierzankę i wiele innych jeszcze odmian, natomiast bardzo lubię znajdować takie mm, dodatkowe elementy. No ale słuchajcie, wiem, że są również osoby, które nie są w stanie y, posiadać własnego ogródka, tak? A chcą jeść y, zielonkę, jakby na to nie patrzeć, chcą jeść zielonkę. I czy istnieją jakieś alternatywy do tego, żeby mm, tutaj spożywać warzywa, tak? Przez osoby z chorobami przewodu pokarmowego. I słuchajcie, dla mnie generalnie najważniejszą alternatywą do tych świeżych warzywek z własnego ogródka, z własnej szklarni czy z doniczki jest, ym, jest kiełkownica. Słuchajcie, to jest takie proste urządzenie. Tu widać, że ono my je cały czas ym, użytkujemy. Ono ma kilka lat, przepraszam, że jest takie, po prostu jest stare, bo jest, y, jest zużyte, ten plastik już trochę zmatowiał. Y, kosztowało to ze trzydzieści złotych i do tego y, sypiemy kiełki. Mamy tutaj cały, ja mam cały zestaw y, kiełków. Mam kiełki rzodkiewki, kapusty czerwonej, słonecznika, znowu słonecznik, orzeżucha na kiełki, groszek, rzodkiewka znowu, brokuły, gorczyca. Tutaj mamy chyba tam cebulę czosnkową, trochę pszenicy do skiełkowania, kozieradka, odkrycie tego roku. Bardzo fajnie takie kiełeczki jest sobie spożywać. Z kiełkami to jest tak, że najlepiej, i ja tak na przykład zaczynałam, że kupowałam sobie takie malutkie opakowania w marketach i sprawdzałam po prostu, które kiełki w naszej rodzinie się sprawdzą. I metodą prób i błędów, że tak powiem, doszliśmy do takiego zestawu, w którym każdy znajdzie dla siebie coś, coś dobrego. Na tej kiełkownicy można skiełkować jednocześnie trzy rodzaje kiełków, albo jeden rodzaj kiełków, ale który siejemy w trzech różnych terminach. Jak komuś za dużo, to również może nastawić sobie tylko jedną część i też będzie dobrze. Polecam szczerze dla osób, które mają ochotę na jakąś zielonkę, a nie mają możliwości posiadania takich własnych, sprawdzonych, ekologicznych warzywek. Druga sprawa, to jest dla mnie rzecz dosyć nowa, natomiast już widzę pozytywne efekty działania, przynajmniej na, na mój organizm. To są, słuchajcie, to jest chlorella i spirulina. To są takie, tutaj mam w formie tabletek, bo ja tego proszku nie bardzo jestem w stanie przełknąć, ale też jest w formie proszku. I to są, to są glony, to jest, to są glony, które są w określonych warunkach hodowane, bardzo czyste. I bo zrobiłam mały rekonesans, i jeżeli brakuje mi zielonki, brakuje mi zielonych warzyw, brakuje mi tego koloru, to również do swojej diety dodaję, dodaję te kapsułeczki. Tam jest na opakowaniu chyba od sześciu do dwunastu tych, tych groszków, natomiast mi tak ze cztery dziennie jednego i drugiego wystarczy, szczególnie jak jest zima, kiedy jakiś tam chcę sobie, że tak powiem, dodać tego koloru, to wtedy spożywam właśnie to. Efekt jest bardzo fajny, jest takie wrażenie dodatkowego zastrzyku energii. Ja to przynajmniej przyjmuję ze trzy cztery dni w tygodniu i jeszcze żadnych działań ubocznych nie zauważyłam. Przyjmujemy to bodajże od listopada albo od grudnia, więc jest to taki, że tak powiem, substytut zieleniny. I ostatnia rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, której ja jeszcze nie próbowałam, ale może są osoby, które oglądają ten filmik i mają w tym temacie większą wiedzę ode mnie. To jest tak zwana, to jest tak zwany owies, to jest taki proszek z młodego jęczmienia, przepraszam, nie owca, tylko jęczmienia. Wiem, że produkuje to jedna firma na świecie, takie naprawdę mega dobrej jakości. I podobno też ma super działanie. Ja jeszcze tego nie próbowałam, ale jeżeli są tutaj osoby, które przyjmują właśnie te preparaty, to żeby podzieliły się tym w komentarzach. Również zachęcam do dzielenia się w komentarzach swoimi spostrzeżeniami na temat, który dzisiaj poruszaliśmy, czyli nowalijek, czyli kiełków, chlorelli, spiruliny, a również młodego jęczmienia, czyli to jest, to jest młoda trawa jęczmienna, bo ja również chciałabym się zapoznać z tematami, które jesteście, w które Wy czasami jesteście zaangażowani. Bo o tym też dowiedziałam się od pacjentów, tak? Na sam koniec chciałabym Wam zdradzić taką małą tajemnicę kształcenia gastrologów. Słuchajcie, długi czas zastanawiałam się, czy Wam o tym powiedzieć, ale stwierdziłam, że w sumie to nie jest żadna tajemnica. Gastrologów nie uczy się na temat diety. Gastrolodzy w trakcie swojego kształcenia wielomiesięcznego nie mają żadnej, nie dostają żadnej wiedzy, ani nie mają żadnego szkolenia na temat diety. Są uczeni o tym, jak rozpoznawać choroby gastroenterologiczne, jak prowadzić diagnostykę, jak prowadzić leczenie zabiegowe, jak prowadzić leczenie farmakologiczne. Natomiast nie są absolutnie uczeni tego, w jaki sposób prowadzić dietoterapię, fitoterapię, terapię, czy w ogóle nie mają wiedzy na temat żadnych terapii alternatywnych, które stosują na przykład pacjenci, tak? Yy, więc Tutaj proszę nie dziwcie się, jeśli traficie do gabinetu gastroenterologa, który nie będzie wiedział, o czym do niego mówicie, jeśli sam tego tematu nie zgłębi we własnym zakresie i, że tak powiem, za własną kasę. To dziękuję Wam bardzo za uwagę. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze pytanie. Jeśli chcecie jeszcze jakieś dodatkowe filmiki, staram się nagrywać tak, żeby to było zgodnie jakby z nowymi pojawiającymi się w diecie tutaj aspektami. Jeżeli coś Was trapi, jeżeli coś Was nurtuje, to proszę, żebyście zostawili komentarz. Bardzo dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze pod moimi filmikami. Naprawdę uskrzydlają mnie one i dają mi energię do tego, żeby nagrywać dla Was kolejne filmiki. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć, papa.